Siema, witam was na kolejnym odcinku z Brawl Stars i tym razem jest ze mną Kaktus, tak jak w poprzednim odcinku. Przywitaj się.
No cześć.
Nie pytajcie, dlaczego rozmawiamy przez telefon, a więc zacznijmy sobie. O, i zostawcie lajka, tak jak pan Crow.
Bo nie mam zamiaru do ciebie jechać.
<laughs> A ja do ciebie.
No właśnie, więc ten.
I dzisiaj wbijamy tysiąc pięćset puszek ogólnie. I szkoda tego openingu wczorajszego, w sumie dzisiejszego, bo w ten sam dzień nagrywam odcinek, bo nic nie wydropiło.
Zamknij się.
Gdzie jest skrzynka? Skrzynki nie ma. Dobra, go. Dobra, jest skrzynka, ale ma już El Primo. Ja bym, ja bym nie chciał. Dobra, yy, słuchaj Kaktus, wykonujemy moją ulubioną taktykę kampa.
Tam na pewno nikogo nie ma.
<laughs>
Chociaż może ktoś jest pod wodą, to na pewno Leon.
Leon, Leon, na niewidce. Dobra, dawaj na kogoś, kto ma dziesięć power cube'ów, zdobędziemy trochę power cube'ów i wygramy grę. Co ty na to?
O, tu jest dziewięć.
dziewięć? To idziemy, to idziemy, na pewno nie zginiemy.
Nie w ogóle.
Uważaj, Shelly jedenaście z tyłu. Na pewno nie zginiemy. Dawaj, go.
Tu też dwanaście są. No w sumie ja mam, ja mam przewagę dalekości.
Nie, gnoju. Zginąłem.
Ja też. Ale mam trzecie miejsce.
Dobrze, dobrze, plus jeden.
I wychodzi mi to na plus.
No mi też wychodzi na plusa. A u Manojka wychodziło na zero. Ha. Czy tam u...
Bo on jest menel.
No wiem. A Manojek myśli, że jest taki kozak. Ale on grać nie umie tak naprawdę. Hejt na Manojka.
Siaję mu.
sto procent hejtu na Manojka.
Ja dropnąłem Bibi.
Ja polowałem dzisiaj na Bibi, ale coś mi nie pykło.
No jak masz Franka, to masz małą szansę na epicką teraz.
No wiem. Ale ja, ja, to, to jest najgorsze, że jak wbijam sobie kod pocztowy, żeby założyć konto MyPaysafe Card, to mi wyskakuje Connected Error. O, dzięki dla typa, że rozwalił nam skrzyneczkę. To pozdro typowi. Pozdro dla typa. Uważaj, ja się z bólem biję, ja się z bólem biję. Zabiłem, zabiłem bóla. Nie zabił. Gnój, gnoju ty. Dobra, ma siedem, spadaj.
Zielarz.
Gnój walony. Ale bóla zabiłem.
Krasa urwał.
Uważaj, bo się zaraz ból odrodzi u niego.
Krasa urwał przycisk.
Kurwa, ja się odradzam, odradzam się. Ja lecę na niego, bo ja jestem Infinity na razie.
Krasa urwał.
Ja spróbuję.
O kur... E.
Nie, dobra, ja, ja leżę z, od strefy, kuźwa. Zabierz go, nice. Dobra, ja, ja tym, w tym momencie mam deada mega. Nie idź, bo zginiesz, ziom. Ja mam takiego deada. A to jest najgorsze na YouTubie, że ja jak mam odcinek, to ja muszę krzyczeć tak naprawdę w rzeczywistości, żeby mnie dobrze było słychać, nie? Bo oczywiście telefon jest tak zajebisty, że nowy będę sobie kupywał.
Jaki?
Yy, Horzor czy jakoś tak. Yy, dziesięć level.
Honor.
Honor, o. Ty stary, bo mnie bot goni, a ja mam tysiąc H P. Dobra, ja od bota leżę, dobra. Porobisz ich sam? Bo nie wiem.
No tak nie. Średnio.
Czekaj, bo ja się za trzy sekundy odradzam.
Maciek.
Odradzam się. Jezu, on ma siedemnaście.
Teraz, szybko, biegaj!
Tak! Kurde. Obronę mam. Mam, mam tego...
Mam to.
Kurde. Patrz, ile tam było power cube'ów, ile leżało.
Dobra, ale to... Dobra, ale drugi nie.
Dobra, cztery pucharki plus. Ale o wiele ciężej gra się duo niż solo, co nie?
No.
Wiem, ja, ja zrobię to, co chciałem. Czyli wezmę się Shelly, którą nie gram chyba już miesiąc albo dwa.
Czekaj.
Shelly plus Pam lub plus... Hmm, coś na daleko, Colt może. Albo Crow właśnie. Albo Leon.
Tak, kurde, co skąd ja ci mam Leona wziąć?
<laughs> Ja w ogóle bym zagrał tego Rambo, Robo Rambla, ale mam dziewiętnaście, a nie dwadzieścia tych takich kuponów.
O!
O, Piper, no, Piper.
Teraz.
A dobra, ja gotowość chciałem kliknąć, a anulowałem.
Mówisz, że mi tylko jednego epika brakuje do wszystkich?
Mi tylko trzech lub czterech, bo mam Franka jedynie.
Mi brakuje tylko Franka.
A ja mam właśnie Franka. Dobra, go. Mamy jednego Power Cube'a. Kurde, ale ta Shelly wydaje mi się, że szybciej biega niż Bull.
No. Nie, już kurde wygrana gierka, nie?
<laughs> No wygrana, Piper jeden, Shelly jeden. I tutaj Dynamite dwa, Colt cztery. A ty masz większy zasięg od Colta chyba, nie?
No na pięć cubów.
No i co z tego, że mam pięć cubów? Ej, ja podjeżdżam tą Shelly, tą Rosę.
Dawaj, robię się.
Dobra, leży Ro- Rosa leży. Dynamite, uważaj.
Ja cię nie słyszę prawie.
Co?
Ja cię, a, ja cię prawie nie słyszałem.
A, okej. O kurde, ja wbiłem na Bulla, Bulla wbiłem. Ej, ja, ja robię... Jest, Bull leży. Ej, siedem, siedem Bull miała, kuźwa mnie nie zabił, idiota.
Chodź tam, bo tam jest Leo. Tu jest Leoś. Chodź.
Leoś? Leoś!
Ty, ty go prawie masz na strzała.
Co ja robię?
Dyn, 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 dyn. Co, czemu mi ult nie strzelił? No halo.
Ty, ja miałem loła jakiegoś.
Eee. A mi ult nie strzelił. Supercell jest nie fair według mnie.
To może ja wezmę. To ja, to ja wezmę Shelly, bo ja miał na ósmym powerze.
Ja mam na siódmym. <laughs> To ja wezmę może Nitę, o. Bo na niej mam szósty power w sumie. Albo nie, ja wezmę coś na daleko bardziej. To mo- Albo wiem, co wezmę. Ha, ha, ha!
Franka.
A skąd wiedziałeś? Czekaj, bo mi się postać nie zmieni.
No bo jak się śmiałeś tak, więc... A poza Frankiem miałem wszystkie postacie, których ty nie masz.
No nie, to jest nie fair. Ale ty dłużej ode mnie grasz. Ty no life już w Brawl Stars.
To na pewno.
Tak, ty no life'em jesteś zwykłym. Zwykły no life.
Mhm, na pewno.
No jak ty grasz codziennie po pięć godzin? Słuchajcie, to jest prawda. On gra codziennie po pięć godzin. To jest czysta, święta prawda.
Pięć godzin to jestem na podwórku, idiota.
Teraz?
No nie.
No właśnie.
Ale normalnie to tak.
Widzisz? No life-ish, no life-ish, czyli. Kuźwa, mi się nie podoba w Franku ten jego atak.
No ale nie no live.
Dobra, dostał, dostał, obijam, obijam. Dobrze. Ej, uważaj, bo... A! Ult... Kuźwa, no zmarnowałem ultę.
No po co?
<laughs> No nie. A chciałem go tak...
Chodź tu.
Pa, pa, pa. Kurde. Mógł podbiec.
Dobra, wygrana gierka.
Dobra, ja, ja tego Poco bym strzelił, ale skoro nie.
Ej, bo chodź, bo to pan tu.
Czekaj, bo ja idę zajebać Pam. Dobra, zajebam Pam. Teraz idę po powera.
Wiesz, Cuba.
Dobra. jedenaście power cube'ów. Ale to jest dobre w ogóle kombo ta Shelly z Frankiem, ze Frankiem. Dobra, nice. czternaście power cube'ów, co?
Ej, bo mi się musi... Dobra, już mogę iść.
Okej. Czasami z netem są problemy w Brawla, w Brawlu.
Patrz, Leo!
No nie, no odrodzili się idioci, no.
Dobra, chodź na nich.
Ale oni mają zero, no to.
<laughs>
<laughs> Co to było?
Ej, jaki jest twój rekord Power Cube'ów?
E, dwadzieścia trzy.
Ja mam mój dwadzieścia osiem.
Kurczę. Ale niedużo mniej.
Pa, pa, pa.
Dobra, wielkie starcie, wygrywam to. Ej, wygrywam to. Tak, zarąbałem ostatniego killa ci. Ha, ha, ha.
No chyba nie, bo ja ultem strzeliłem.
Ha. Nie, zarąbałem ci, zarąbałem ci. Wszystko na odcinku.
Mhm.
Tak. O kurde.
Puścisz.
Zaraz siódma ranga.
O nie! Przyjdzie.
A czemu ty masz skina do Shelly?
No bo to jak ja miałem Bra- Brawl Stars przed dwa tysiące dziewiętnastym rokiem, to od pierwszego stycznia jest ten skin.
Ale to jest nie fair, ja też chcę tego skina. Hm.
No tak się nie. Czekaj. A nie, zostawię sobie. No i dobra, jeszcze ile meczyków?
Nie wiem, jak chcesz, bo na razie jest... Czekaj, dziesięć minut odcinka.
A ja ty włączasz zarabianie na reklamach?
Nie. A co?
Czemu?
Dobra, dawaj tego Power Cube'a. Lecimy po te skrzyneczki, dawaj. Ja biorę dwa na, na jednego strzała. Pa, normalnie.
O ten bulek.
Dobra, dawaj. Go. Ból. Masz się poddać nam. Ha, dostał gnój.
Dobra.
Ale jak się poddał w ogóle? <laughs> Lub, lub pani w szkole mu zarąbała telefon. Chociaż jest, chociaż jest sobota, to pa, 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 bot się na typach zrespi.
Sawa. Ej, ty pamiętasz, Krasa urwał przycisk?
No, krasa urwał przycisk.
Krasa urwał.
No. Urwał, ależ urwał. Dobra, go, go. Kurde, ja do strefy wbiłem. Znaczy tej burzy. Ja to jestem idiotą. Nie idź sam. Nie zostawiaj mnie.
Ej, kurwa, on ma...
Ty, jaka napierdzielanka! Ty, ja Rico rąbię. Dobra, nie, nie udało mi się zarąbać Rico.
Chodź tu.
Czekaj, bo ja się biję z El Primo. El Primo biłem. Dawaj tego El Primo gnoja. Ej, Dynamite. Dynamite. Dobrze, nice. Dobrze, dobrze. Tak trzymać, kolego. Wielkie starcie. My mamy jedenaście Power Cube'ów, ale to jest dobre combo w ogóle Shelly plus Frank. Dobra, to jest sześć Colt i szesnaście!
No.
Dobra, jeszcze na nas się zrespił ten. Czekaj, ja ulta bym zarąbał. Ale czekaj, dobra, ja pomagam, pomagam. Kurde. Czekaj, ja, ja z, dla Bibi... Kurde, prawie ultę zarąbałem jej. Dawaj, dawaj, dawaj. Wygrasz. Na luzie, jest.
dwadzieścia sześć.
dwadzieścia sześć Power Cube'ów. Nice. Ale gdyby ona nie wzięła tych moich, to byś miał trzydzieści.
No. To bym miał, pobiłbym swój rekord.
Na stówę. No to pobiłeś już swój rekord, uznajmy. Uznajmy, że pobiłeś.
No nie.
<laughs> Dobra, ja mam tysiąc golda i nie... O kurwa, pod poduszką mam słuchawki.
Ty dobry jestem. E, uznajmy, e, ja mam tysiąc golda, więc e, ulepszę sobie jakąś postać, bo mam siedem do ulepszenia. Ej, mam chesta jeszcze jednego, to ja sobie otworzę.
Okej.
Uwaga, co dropnie. E, pięćdziesiąt golda, plus pięć do nity i do peny plus sześć. Zero bonusu, dobra. Czyli mam tysiąc pięćdziesiąt dziewięć golda. I zobaczę, co mogę ulepszyć. Hmm.
Dobra, jeszcze trzy mecze i kończymy, bo mi się nie chce grać.
Dobra, ale ja i tak będę no life'u cały dzień, bo mama mi zarąbała laptopa.
Aha, okej.
<laughs>
Kiedy, a ty to zaraz rzucisz?
No, zaraz wrzucam. Znaczy, to będzie drugi film, czyli ósmy już, a ten, co poprzednio nagrywaliśmy, to będzie y, pierwszy wrzucany.
A to... No tak, bo ten, o co nagrywam, to jutro wrzucisz.
No, jutro.
Aha, okej.
A w piątek nie nagrałem, dlatego w niedzielę wrzucam. Ten, bo w piątek nie, nie zdążyłem nagrać. Dobra, dawaj gotowość i nawalamy. Ja tutaj sobie jeszcze...
Okay. Już drugi win jest.
Co?
Już drugi win.
No. Dzisiaj drugi. Ale ten Frank plus Shelly to jest kozak normalnie.
To zależy z jaką szelbę, jak grasz z takim śnubkiem, no to jest słabo.
No tak, ale ty nie jesteś chyba nubem, co?
No nie, ale najlepiej też nie jestem.
No właśnie. Zabiję cię. Patrz, patrz, biję cię. <laughs>
W ogóle ja strzelam gwiazdkami chyba, nie?
No tak. Pa jak przypierdziela.
Nie, to na ulcie.
Pa.
Chodź.
Gdzie chodź, panie? Dawaj tego kolta.
Gdzie chodź, panie Nowy?
Dwa. My to się umiemy dogadać, nie? Yy, Brock ma loła, ja też. Dobra, ja nie mam loła, bo już nie żyję. To ty weź ich zabij, a potem mnie odwróć, okej?
Mhm, postaram.
Wpierw zgiń. <laughs> To będzie mądre. Dobra, ta, ta gra nie poszła nam najlepiej. Pa, i teraz ma w pizdol. W pizdol czy w pierdol? Dobra, ja zapierdalam Power Cube i idę.
Masz cztery cube.
No. <laughs> Dobra, ja czekam, aż ty się odrodzisz, żeby... Ej, dobra, ja, ja... O kurwa, bo on ulta użyje. Dobra, ten bot na niego pójdzie. Ten bot się na niego fokus, fo, będzie fokusował. Dobra.
Broniłem cię przed strzałem.
No i dobrze, tak trzymać.
Aha.
Chcesz iść, to ja ci w tym... piętnaście power cube'ów, typ. Dobra.
Dawaj, dawaj! Dawaj go!
Miałeś taką okazję.
Czekaj, bo mm, ja nie mogłem kliknąć.
Cztery. I zostaliśmy z nimi. dwanaście parkiów.
Czekaj, ale to on, bo tamten dziewięć ma. Dawaj, bo ja tutaj gram tak, że unikam ich tym strzałów mocno. Ej, dobra, bot, bot się respi, bot. Dobra, pieprzę.
Ja ginę.
Ty zginąłeś już. Dobra. Leży, leżą, pierwsze miejsce, nice.
Co?
No pierwsze miejsce zajęliśmy.
Gdzie?
Cicho, w, cicho wyjdzie, że na odcinku trzy, trzy te winy. Niczego nie widzieliście, widzowie.
Nie w ogóle.
No nie. <laughs> Ale ten Frank jest kozacki.
No, tak się...
Ja myślę, że Frank jest słabszy.
Ile ty już, ile już jest?
Co?
Ile już minut?
Eee, siedemnaście, a co?
No to już może mnie nagrałeś, bo się nie.
Nie chce ci się? Dobra, ostatnią rundę zagramy i kończymy, okej?
No dobra, i wrzucasz ten pierwszy, tak?
Tak, i wrzucam ten pierwszy, ma sto łapek w górę i kupuję dla wszystkich widzów Paysafe Cardy sto złotych.
Co? A za ile? Na ile?
Co?
Na ile?
Jak będzie sto łapek w górę pod tym filmem, pod tamtym, co nagraliśmy, to wtedy... O nie, nie, no, nie zakładaj stu kont! <laughs>
Nie mam zamiaru.
No i dobrze. Ja bym założył, bo to wtedy dostajesz yy, sobie pieniądze, a potem te pieniądze przeznaczasz na Brawl Stars, a potem te, te Brawl Stars przeznaczasz na...
Ej, ile już wydałeś na Brawl Stars?
Ej, dał nie, dał nie, bo mnie bije Shelly! Dobra, ja leżę, idioto. Ej, nie, zabiłem Shelly. I da, Barley, Barley mi został.
Mnie zaraz Barley zabije!
Kurwa, a mi został. Dobra, ja czekam na ciebie. Ja czekam, aż ty się odrodzisz, bo ty to jesteś nubek i widzę. Widzicie, widzowie, jaki nubek z niego?
No.
Dwa tysiące puszek a nubek. Dobra, odradzaj się szybciej tam. Dobra, go. Dawaj. Pa, jak wywaliłem system. Ty patrz na Rosę, pana Rosę. Dobrze. Dawaj bula. Czekaj, bo bot, bot, bot.
No dawaj w ogóle, ja mam ulta.
Ulta masz? Ja, ja prawie mam ulta. Dawaj, dawaj. Się zgłębię. Leżę. Co? Ulta mi, ult mi się zmarnowała, nie strzeliłem nim. Kurde no.
Kurde! Jak mnie porobił.
Dobra, panie, ja, ja, ja poczekam na ciebie, kurwa, Poko. Ej, dobra, ja na tego Poko pójdę. O nie, bo on ulta użył. Fuck.
Ból, ból. Patrz, stój!
Ból.
Stój tu!
<laughs> Pajak porobił, pajak porobił. Dobrze, dobrze.
Jeden.
Dobrze. Parobisz ich. Kurde.
Dobra, ale drugie miejsce, dobrze.
No i dobrze jest. Dobra, dziękuję wam za oglądanie. Pamiętajcie o subskrypcji mojego kanału, zostawienia łapki w górę i pozdrowienia kaktusa.
<laughs>
YouTube Fox.
Patrz, wszyscy mi biją brawo.
<laughs>
Bram. Wszyscy mi kibicują.
U kurwa. Ej, ten YouTube...
No dobra, to elo.
No dobra, to elo.
No.
No to ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. E, pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę i innych takich pierdołach. Ja opuszczam już ekipę ich i gramy sobie. I ja pogram sobie coś, nie wiem. Może coś jeszcze ulepszymy, zobaczymy. Czekajcie. Nie, dobra, nic nie ulepszamy. Dobra, elo, oczywiście gram pod za odcinkami. Napiszcie w komentarzu Kaktus Pro. No i kaktusy rządzą, o, kaktusy rządzą. Hashtag kaktusy rządzą. No i wtedy przypinam wam serduszko. Elo.
No tak, no.